Luna i nów księżyca w raku. Dzień dobry, kochani. Jak wam mija czas podczas nowiu księżyca w raku? Ja cały dzień czerpię z magii tego wydarzenia i pracuję intensywnie. Dziś zapraszam na kolejne przygody Luni. Życzę pięknego czasu nowiu księżyca w raku i zapraszam do lektury. Luna i nów księżyca w raku. W miasteczku, gdzie codzienność toczy się spokojnym rytmem, zbliżał się nów księżyca w raku. Ten czas to moment na refleksję, emocjonalne oczyszczenie i powrót do wewnętrznej równowagi. W sercach mieszkańców budziły się najgłębsze uczucia, a domowe ogniska stawały się źródłem ukojenia i bezpieczeństwa. Luna czuła, że nadchodzący nów przyniesie jej coś wyjątkowego. Była świadoma, że energia raka skieruje jej uwagę na potrzeby serca i relacje z bliskimi. Wiedziała, że to czas, aby zanurzyć się w swoje emocje i zrozumieć, co naprawdę daje jej poczucie bezpieczeństwa. Gdy noc zaczęła się zbliżać, Luna postanowiła udać się nad brzeg jeziora, gdzie cisza i spokój natury pozwolą jej na głęboką medytację. Miejsce to miało dla niej szczególne znaczenie, tu czuła się najbardziej zjednoczona z naturą, a woda, symbolizująca emocje, odzwierciedlała jej własne uczucia. Nów księżyca w raku był wyjątkowo magiczny. Niebo było czyste, a nad powierzchnią jeziora unosiła się lekka mgiełka, tworząc atmosferę tajemniczości. Luna usiadła na brzegu, zamknęła oczy i wsłuchała się w cichy szum wody. Czuła, jak energia raka powoli przenika jej ciało, niosąc ze sobą spokój i wewnętrzną harmonię. Przywołując wspomnienia i marzenia, Luna pozwoliła sobie na emocjonalne oczyszczenie. Myślała o swoim domu, rodzinie i przyjaciołach, o wszystkim, co dawało jej poczucie bezpieczeństwa i miłości. Z każdą chwilą coraz bardziej uświadamiała sobie, jak ważne są dla niej te relacje i jak wielką mają wartość w jej życiu. W blasku księżyca, choć ukrytego w nowiu, Luna poczuła, że nadszedł czas, aby o swoje więzi z bliskimi i zadbać o swoje emocje. Był to moment na zrozumienie, że troska o siebie i innych to podstawa prawdziwego szczęścia i wewnętrznego spokoju. Energia raka przypominała jej, że dom to nie tylko miejsce, ale przede wszystkim ludzie, którzy tworzą atmosferę miłości i zrozumienia. Gdy otworzyła oczy, spojrzała na spokojną taflę jeziora, która odbijała niebo pełne gwiazd. W tej chwili poczuła głęboką więź z naturą i sobą samą. Wiedziała, że teraz jest gotowa, aby z większą wrażliwością i troską podchodzić do życia. Luna wróciła do domu z sercem pełnym miłości i wdzięczności, gotowa na nowe wyzwania, ale i na dbanie o to, co dla niej najważniejsze.
Nów księżyca w raku przyniósł jej nie tylko wewnętrzne ukojenie, ale również przypomniał, że prawdziwa siła tkwi w trosce i miłości. Z tą wiedzą Luna była gotowa na wszystko, co przyniesie przyszłość, pewna, że jej serce zawsze poprowadzi ją w odpowiednim kierunku. Wróżbita Łukasz Wencka.